Od tego ch**a będzie wszystko zależało. <laughs>
Ja byłem na dopingu, więc u mnie też to troszeczkę inaczej wygląda. Dostaję pozwolenie od papieża samego. Robię pierwszy w historii maraton, który odbędzie się w stu procentach na terenie Watykanu.
Jakieś słowa do Zakrzewa, Zakrzew. <laughs> Siemano YouTube, a ja znowu was witam w auta. Jestem w mojej Toyotce C H R. Na dworze jest bardzo gorąco, w aucie mam naprawdę fajnie, lubię w ogóle w aucie. Ale o co chodzi? Dzisiaj nagrywałem materiał z Łukaszem Stępieniem z Liftmanią. Jak możecie wiedzieć, Łukasz to ma tutaj tytuł najsilniejszego podciągania w Polsce. Tam chyba było sto lub sto pięć kilogramów. Nie wiem, jakie ma dipy, ale jedziemy to właśnie zweryfikować. Jedziemy i zobaczymy, co tam Łukasz nam dzisiaj pokaże. Jesteśmy na legendarnym strychu, gdzie ćwiczą sami mistrzowie. To jest Kuźnia Mistrzów, tak?
Kuźnia Mistrzów, ja to tak nazwałem.
Kuźnia Mistrzów. Wojtek nam tutaj pozwolił zrobić, sprawdzić maksy, więc Wojtek, dziękujemy Ci bardzo. Mamy Łukasza. Widzowie Cię tutaj wskazywali, żeby sprawdzić Twoje wyniki na podciąganie i dipy.
<laughs> Dziękuję bardzo.
No, są bardzo ciekawi, jak to wygląda. Nie wiem, jak aktualnie Twoja forma.
No.
Zweryfikujemy, zobaczymy, ile będziesz w stanie dzisiaj dźwignąć. A jak, a jak obstawiasz?
Bardzo ciężko mi powiedzieć, bo ostatnim razem jak się mierzyliśmy, bo mierzyliśmy się na TikToku, to było kiedy?
O Jezu, to było...
Z rok temu.
O no, z rok temu.
To wtedy byliśmy w miarę wyrównani, jeśli chodzi o siłę w pull-upie przynajmniej, bo w dipie to na pewno od ciebie odstawałem nawet wtedy. Ale teraz naprawdę przez to, bo ja robię taki projekt, że robię maratony po całym świecie i tych maratonów robię naprawdę bardzo dużo. Dodatkowo praca, to wszystko, nie mam czasu po prostu na to, żeby trenować, nie?
No, no, bo to jest warto podkreślić, że siła, którą sobie wypracowujemy, ona spada. I ona potrafi też tak samo dość szybko spadać, jeżeli po prostu przestajemy robić te dane nasze boje, więc tutaj może być ten wynik po prostu przez to słabszy.
Nawet nie, wiesz, bo ja, jeśli chodzi o street lifting typowo, nie trenuję już od kilku dobrych lat, jeśli nawet podciągania z ciężarem treningowo praktycznie nie robiłem, ale robiąc cokolwiek innego, ja utrzymywałem ten poziom właśnie, nie?
Że da, da, dany ciężar był taki, że zawsze go dźwignąłeś.
To... Tak, osiemdziesiąt kilogramów, co by się nie działo, zawsze podciągnąłem, a teraz naprawdę od miesiąca czy półtora miesiąca nic.
No. Śli w ogóle Śliwa, Śliwa pytał, ile dźwignie na podciąganie, a ja mówię, no tak jak znam Łukasza, to podejrzewam, że między osiemdziesiąt a osiemdziesiąt pięć zrobi podchwytem, nie? Tak obstawiałem ciebie, a powiedziałem tak samo, na dipa nie wiem, ile zrobisz, bo kiedyś mówiłeś, że miałeś kontuzję, nie robiłeś tego dipa z ciężarem, więc totalnie nie wiem, no ale to sprawdzimy.
No, chciałbym. Tak. Ja też.
Ej, tylko w ogóle ładnie ci te włosy, kurde, tu, no, no, kurde, jednak zrobiłem robotę.
No nie? <laughs> Kurwa. <laughs> Jeszcze będzie, będzie porównanie, będziesz mógł wstawić, jak ostatnim razem się podciągaliśmy, jakie miałem zakolaki konkretne, a teraz jest git.
<laughs> Nie no, kurwa, nasz ci powiem klasa, nie?
No, ale...
Dobra, to co, rozgrzewamy się i lecimy, nie?
Dobra. Jakie są zasady, tylko mi powiedz.
Twojej... Yy, zasady są takie, że możesz robić nachwytem albo podchwytem. Masz przełożyć brodą linię drążka horyzontalnie, nie tylko mieć wysokość przełożyć, czy możesz minimalnie zadrzeć.
Mhm. To ja od razu podchwyt robię, bo ten sposób czuję się teraz silniejszy, na pewno nie trenując.
Dobra. No, no. Waży ta dwudziestka.
No tutaj wszystko waży dwa razy więcej.
No. No, ale fajnie. Kurde, zobaczcie, ile tu jest pucharów, nie?
<laughs> Puchary.
Zobaczcie, ile tutaj Wojtas ma pucharów. Kurde, fajnie.
To jeszcze nie wszystko.
No i też nie wszystko.
Patrzcie tutaj. Te wszystkie medale jeszcze tutaj wiszą nas z tym.
No. Ale widać, że to miejsce ma kur... klimat, nie? Tutaj się chce ćwiczyć.
A jakie gwiazdy się tutaj przez, przewijają. Quebo na treningach, Gonciarz na treningach. Zobaczcie tutaj wszystkie rekordy Guinnessa.
Mega. Tutaj widzę to do tego, do obrotowe. Kurde, zajebiście wygląda.
No.
Mega.
Te wszystkie rekordy Guinnessa pobił Wojtek swoją drogą.
Pięknie medal. Kurde, to nie jest odcinek o Wojtku, a tu pokazujemy Wojtka rzeczy.
<laughs> Nie no, jest takie miejsce, że trzeba pokazać, bo wy z Wojtkiem chyba już nagrywaliście do ciebie, nie?
No. Dobra. dwadzieścia kilo. Pyk. Pyk. O, jest, nie no, jest mocny w łapach. Ja tutaj myślę, że się nie zawiodę i to, co powiedziałem, będzie i tak dźwignięte, nie?
Chciałbym, no, mówię, z siedemdziesięciu pięciu będę już zadowolony po takiej przerwie.
Mhm.
osiemdziesiąt no to jest takie, wiesz, no.
Ej, a tak w ogóle mam do ciebie ciekawe pytanie, bo pamiętam, jak kiedyś nagrywałeś takie fajne vlogi i tam chciałeś yy, zrobić podciągnięcie nachwytem chyba ze sto ponad kilo, sto dwadzieścia, nie wiem, sto dziesięć był cel.
sto dziesięć.
Zatrzymałeś się w pewnym momencie, ale też mówiłeś, że coś tam, jakaś kontuzja się też pojawiała. Powiedz mi, co to było?
Tak.
Czy przedramiona?
No ja do, dotarłem do stu pięciu kilogramów i na treningowo.
No. No.
I później było jeszcze git i po stu pięciu kilogramach zrobiłem sobie roztrenowanie delikatne. Po roztrenowaniu wszedłem na trening.
No. No.
Miałem stówkę chyba, rozgrzewkowo sobie szedłem do góry.
No, no.
Przy stówce wszedłem na drążek i było szarpnięcie stąd. Coś mi strzeliło w barku i od tamtej pory kariera się zakończyła, nie?
Aha, to był bark. Wiesz, dlaczego pytam? Bo ja też się, wiesz, przygotowuję teraz do zawodów, robię ten nachwyt i po prostu ja czuję, że mi na przykład przedramiona, ramienno-promieniowy tutaj, mam kurde taki Meksyk, to rozbijanie, masaże, wszystko muszę robić, bo tu nie mogę na to wytrzymać, nie?
Mhm. Miałem to samo. U mnie to akurat się zaczęło od tego, bo ja też robiłem podchwytem, nie? Znaczy nachwytem, przepraszam.
No, no, no.
Te sto pięć kilogramów jak zrobiłem nachwytem, do tej pory swoją drogą niepobity chyba polski rekord, jeśli chodzi o nachwyt. Nikt nie pobił. No i w każdym razie, wiesz, ja robiłem nachwytem i jadąc tutaj, ja często już, żeby naciągnąć tą brodę na drążek, ciągnąłem barki do przodu.
Okej, to.
I wszystko na, wszystko na barkach wisiało, na ścięgnach, więc to się nie, nie dziwię się, że to się prędzej czy później zerwało.
O, okej, okej. No, no, no.
Miałem po prostu nadzieję, że uda mi się pobić ten rekord, zanim to się zerwie, nie?
Okej.
Nie udało się.
To co, następny ciężar jaki?
czterdziestka.
czterdzieści. To ładujemy czterdzieści. Jakie cele teraz w tym roku jeszcze?
U mnie głównie te biegi teraz. Robię ten cel charytatywny. Mogę od razu powiedzieć, zapraszam do wpłacania pieniędzy na zbiórkę, bo słuchajcie, zbieram pieniądze na Mikołajka z mojej rodzinnej miejscowości, który potrzebuje, to jest popieprzone, dwulatek, potrzebuje siedemnaście i pół miliona złotych na terapię genową w Stanach Zjednoczonych, bez której, no jest, ta choroba to generalnie wyrok śmierci, nie?
Tak, to, to tak.
Bez tej terapii nie przeżyje.
No, ale to jest, rodzice nie są w stanie zebrać takiej kwoty, nie? I to jest właśnie, to nawet, i to jest masakra, że takie pieniądze są po to, żeby, żeby uratować dziecko i że skąd taka absurdalna kwota w ogóle, nie?
No nie ma szans. No.
I wy robicie akcję charytatywną.
Ja, ja robię, Wyzwanie, które polega na przebiegnięciu maratonu w każdym kraju na świecie. Nie robię samych maratonów, bo to by było zbyt nudne, więc żeby to podkręcić troszeczkę, każdy maraton to jest dodatkowe, ekstremalne wyzwanie.
No, no, no.
Tak jak, nie wiem, byłem we Włoszech, to zdobywałem dodatkowo trzy szczyty wulkaniczne, ale tam niestety mnie okradziono i zdobyłem tylko dwa.
Okej.
Teraz byłem w Norwegii, gdzie przebiegłem maraton przez zamarznięte jezioro w samych shortach. I teraz na przykład będę jechał do Szwajcarii, gdzie będę robił maraton, którego część trasy będzie przebiegała przez najdłuższą via ferratę, czyli dwa i pół kilometra wspinania się po pionowej ścianie, nie?
Okej. O kurde, no.
Biegnę dziesięć kilometrów do tej pionowej ściany, wspinam się i później biegnę dalej.
Mhm. Okej. Ale powiedz mi, bo jestem ciekaw, jak tym sposobem ty zbierasz pieniądze na niego?
E, więc nagłaśniam, nagłaśniam. Zresztą nagrywam filmy i te filmy mają tam no, przynajmniej po kilkaset tysięcy wyświetleń każdy film z tego. I ludzie, którzy oglądający te filmy, y, dowiadują się o tej zbiórce.
W, że wpłacą. Ktoś coś dowie, okej, dobrze, pomaga, wpłacamy.
Dokładnie. Wiesz, udostępniają zresztą i tak dalej.
No.
Nawet złotówkę jak wpłaci. Dajmy na to, że film obejrzy, ostatni film chyba miał tam sto pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Jakby każda z tych osób płaciła przynajmniej złotówę, to już mamy sto pięćdziesiąt tysięcy, nie?
No ja rozumiem, że to jest taki przeskok, że to wystarczy nie tak dużo, tylko żeby bardziej, żeby była ta chęć, interakcja innych ludzi, nie?
Więc... Dokładnie, dokładnie.
Słuchajcie, to może my też coś zrobimy, żeby pomóc, żeby nagłośnić sprawę w takim razie. Pięć dyszek!
A ja pięć dyszek. No i od razu narzucam sobie dodatkowy challenge. Płacam dziesięć złotych za każdą dychę, którą podniosę.
Okej. No ciekawe, dobrze, dobra, dobra. Jeszcze.
Tutaj chyba największy ciężar, jaki podnosiłem z Wojtkiem, to też było około osiemdziesiąt kilogramów i jakimś cudem ten drążek wytrzymał, więc miejmy nadzieję, że teraz też wytrzyma.
Okej. Dobrze. O kurczę, se trójeczkę robi z pięćdziesiątką, tu widać, że tu będzie wynik duży na to podciąganie. Duży, duży.
Cześć, zdejmę tą koszulkę, co? Bo się zaugotuję zaraz.
Zdejmij sobie. Fajny chwyt ma ten drążek nawet. Ale widzę, że forma wiecznie siedzi, no nie?
Ja nie mogę żyć bez formy. <laughs>
No, forma siedzi zawsze, widzę.
Tak.
Nawet czy czasami minimalnie lepsza, czy gorsza, to zawsze jest taka, że i tak jest co pokazać, nie?
No ja tylko się podlewam ewentualnie, nie?
Aha.
Trochę więcej tkanki tłuszczowej lub mniej.
A powiedz mi, ale trzymasz michę, czy raczej tak? No to kurde, ja, ja tutaj jeżdżę z tymi pudłami, wszystko.
Absolutnie nie. <laughs> Stary, ale wiesz co, po pierwsze tak, ja już nie muszę. Ja jak zakończyłem karierę sportową, teraz się bawię tym sportem, właśnie mówię, jak, jak chce mi się ćwiczyć, to ćwiczę, jak nie, to nie.
No. No. Ale powiedz, powiedz też prawdę, ciężko jest yy, zepsuć coś, co się tak długim czasem wypracowywało, że utrzymanie tego to już nie jest ogromny problem, nie?
Zdecydowanie. No mówię, ja teraz te ostatnie półtora miesiąca nic prawie nie trenowałem, wczoraj zrobiłem próbne podciągnięcia, żeby sprawdzić, jak mi pójdzie. No ta forma cały czas jest, waga mniej więcej się trzyma, bo to wystarczy minimalny bodziec.
No, no. Ile masz teraz wadze?
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa, tak skaczę sobie, nie?
Okej, duży chłop, duży chłop.
U mnie to też, wiesz, ja byłem na dopingu, więc u mnie też to troszeczkę inaczej wygląda.
Ale powiedz mi na przykład, yy, o to jestem, to jestem ciekaw. Jak byłeś załóżmy przed, yy, przed dopingiem, ważyłeś ile?
dziewięćdziesiąt kilogramów, tak.
dziewięćdziesiąt też.
I dobra, a czy, zauwa- a czy na przykład uważasz, że po dopingu, bo tam jest, jest taka teoria, że po dopingu i tak ta forma będzie lepsza niż u zwykłego naturala, czy twoja sylwetka przy tych dziewięćdziesięciu jest lepsza niż przed w ogóle...
Bo ja miałem taką formę mniej więcej jak teraz. Na pewno jest, bo to jest tak, że wchodząc na doping budujesz oczywiście e, tą hipertrofię sarkoplazmatyczną, czyli większość tej masy mięśniowej, która wchodzi, to jest napompowanie mięśni przez glikogen i przez wodę, która się w komórkach mięśniowych odkłada, ale tak czy inaczej budujesz też miofibryle, czyli gęstość tych mięśni, nie?
Okej. Okej. Mhm.
Więc dajmy na to, że ja ważyłem wtedy dziewięćdziesiąt kilogramów, niecałe, bo tam miałem osiemdziesiąt kilka, miałem na pewno te mięśnie mniej gęste, nie? Mniej takie nabite.
Okej, no, no, no.
I później przez te kilka, ja tam trzy cztery lata byłem na dopingu, na pewno ta gęstość mięśni jest większa. Ja mogę mieć taką samą wagę, ale te mięśnie nie są na przykład napompowane tak jak były wcześniej, a teraz są po prostu gęstsze, nie?
Mhm.
Bo na dopingu w szczycie miałem sto dziesięć kilogramów z kolei, nie?
Okej, rozumiem. Kurde, sto dziesięć, no.
To już po zawodach. To jest w ogóle dobra historia, bo na zawodach kulturystycznych, gdzie zająłem wicemistrzostwo Polski, zdobyłem, na scenie ważyłem dziewięćdziesiąt siedem kilogramów, dwa dni później ważyłem sto dziesięć.
sto dziesięć.
Dwa dni, nie?
Ej, ale ja, ja to pamiętam, co ty wtedy tak żarłeś i miałeś taką twarz, taką popuchniętą.
<laughs> Ja jeszcze zdjęcie na Instagramie.
To wkleimy to zdjęcie.
Zdjęcie z pizzą jeszcze stoi.
No, miałeś normalnie jakby cię urządliły osy, nie?
No.
Tam chyba dwa, dziesięć ponad kilo w dwa dni. Ja pierdolę.
Dwa dni poszło, ale to było grube, no.
Yeah. No nic. Sześć dyszek.
Mam nadzieję, że będzie le- letko.
Ale ładnie, widać, łopatka tam ładnie ciągnie, jest siła. Yy, co myślę, że siedemdziesiąt, bo nie będziemy robić za dużych przeskoków już teraz, nie?
Tak, siedemdziesiąt i już jedyneczki.
Żeby układ nerwowy się przyzwyczaił. To czekaj, to...
I tak, słuchaj, już między nogami tyle dźwigam, że...
No. <laughs>
<laughs> Ale co jak co, po tylu latach dźwigania ciężarów, szczególnie w podciągnięciach, to chwyt jest potężny.
No.
Ja przecież jak miałem krótką rywalizację w Strongman z Aleksem Kurdechą, który... Ja ważyłem dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, Aleks Kurdecha ważył sto pięćdziesiąt kilogramów, wygrałem w nim Strongman w ogóle. I co było najciekawsze, Aleks Kurdecha to jest jeden z najmocniejszych armwrestlerów wagi ciężkiej w tym momencie na świecie.
No.
I armwrestlerzy mają potężny chwyt. I wygrałem z nim w utrzymywaniu, tam było dwieście pięćdziesiąt albo dwieście siedemdziesiąt kilogramów wózka takiego w rękach na czas, nie?
Ja to chyba nawet pamiętam.
No i wiesz, ja wygrałem z armwrestler, armwrestlerem ważąc dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, nie? I ten, z tymi moimi małymi łapkami.
Masakra. Ale ty też chyba z Kieliszkowskim też coś tam robiłeś, nie?
Moja kariera generalnie wyglądała w ten sposób, że zaczynałem kalistenika, później street lifting, później to już były za małe ciężary, więc poszedł strongman i ja tam...
Strongman? A później kulturystykę sobie tam y, chapnąłeś troszeczkę, a teraz już się bawisz po prostu.
Tak. I finito. Teraz się bawię. Teraz, znaczy jeszcze miałem w planach zająć się długimi dystansami, bieganiem ultramaratonów. Po tym jak w Stanach byłem i przebiegłem te pięćset kilometrów, to taka zajawka mi weszła, że kurde, może się tym zająć, bo naprawdę bieganie na takich dystansach jest tak piękne. To jest to, co się w głowie dzieje, to jest nie do opisania, to jest rozpierdol, nie?
Mhm.
Ustawiasz sobie całe życie, analizujesz wszystkie błędy, które popełniłeś, jakbyś zrobił to inaczej, rozwiązujesz problemy i tak dalej. To jest naprawdę coś zajebistego. Medytacja, tylko trwająca powiedzmy dwanaście dni ciągiem, nie?
Okej. No, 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 no.
I chciałem się tym zająć, ale z drugiej strony powiedziałem sobie, że przez tyle lat miałem presję narzuconą, którą sam sobie narzucałem, bo chciałem być najlepszy w cokolwiek robiłem. Ja mówię, bawimy się teraz, nie?
No, no, no.
Już Bez spiny.
Dla głowy zdrowsze już potem, nie?
Dokładnie.
Nie można całe życie tam takiego brać. Tak, ja jeszcze mam ten czas, że jeszcze chcę. Jak tak porównuję, pamiętam, jak kiedyś oglądałem zawody, na których jeszcze startował Kura, a teraz, to teraz chłopacy robią kosmos po prostu. Teraz to jest...
To co Kura wtedy robił, żeby rozpierdzielać, to oni od tego zaczynają w zasadzie, nie?
No tak, dokładnie. Teraz to jest kosmos poziom. siedemdziesiąt kilogramów, więc tutaj już y, będzie bardzo mocny wynik. Jeżeli chodzi o rekord, jaki mamy aktualnie na serii, to jest siedemdziesiąt pięć.
Stres.
Jan Tatarowicz zrobił ten wynik.
Okej. Dzielicie to jakoś to wagowo, czy jest ogólnie total?
Nie, nie, na razie tego nie dzielimy wagowo, jest, jest total. Ewentualnie może to podzielę później osobno na podciąganie i dipa, nie?
Ale total liczy z masą ciała, czy po prostu sam ciężar?
Nie. Sam ciężar. siedemdziesiąt kilogramów. Weszło bardzo ładnie, pewnie.
Pasek przyszczypnąłem.
Super.
Jeb, krótkie.
I powiedz mi tak, ty byś chciał wjechać na osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt pięć?
Próbujemy chyba osiemdziesiąt. Bo szkoda mi sił na siedemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt próbujemy. Dobra, dobra. W ogóle Jan, Tata, Jan Tatarowicz mnie mega zaskoczył, bo on ma tak specyficzną siłę w podciąganiu. Ty masz podobnie jak ja. Idziesz, pełna lufa i albo się uda, nie uda.
Tak.
Szał. A on ma tak, że on idzie, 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 zwolni i on tu jeszcze jest w stanie powalczyć i to dociągnąć. I on nachwytem tak samo potrafi. On nachwytem tak zrobił siedemdziesiąt i on w ogóle się nie podciągał z ciężarem, a pod chwytem siedem pięć tak zrobił, nie? To jest zupełnie inny rodzaj, inaczej siłą ciągnie, nie?
To ja nigdy tak nie potrafiłem.
No powiem tak.
No to te, ten ciężar już nie spadnie nigdy.
Tu już będzie, tu już będzie taki, albo to będzie nasz ostatni bój, albo przedostatni, bo jak tego nie zrobimy, to podejrzewam, że na siedem pięć spróbujemy, co?
Tak, no.
No, no. Ale jest atak na pierwsze miejsce.
Znaczy, zrobimy wtedy siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, no.
I...
Tak <laughs> żeby pobić, nie?
Dobra, ale to jest do... No dobrze, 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 być pierwszym, tak jest, no.
Żeby pierwsze miejsce. A jeszcze dać szansę innym.
Tak jest.
<laughs> Ja przez długi czas miałem to podejście, że wszystko musi być idealnie, właśnie tak jak ty, że wiesz, wyliczone te treningi co do grama, nie mogę, nie mogę odpuścić żadnej jednostki treningowej, a później jak straciłem, to trzeba było nadrobić, nie?
No. No. No tak, no ja tak mam. Kurde, no, no ja nie powiem, ja pod tym względem trochę jestem psy psycholem, no. Trochę jestem, trochę jestem psychiczny, ale no z, z dwoga złego uważam, że lepiej w tą stronę niż na przykład nic nie robić i po prostu, wiesz, no.
Też tak miałem. Ambicja. Nie no wiadomo. Tyle, że można skończyć później tak jak ja. <laughs> Wszystko cię napierdziela.
Mów. Nie, ja już no to czuć te przeciążenia, to, to niestety no jest i tego się nie oszuka. No to co, osiemdziesiąt kilogramów, tak?
No.
Atak na pierwsze miejsce. Co, waży już?
Kurwa, pamiętaj, że ja jestem kalistenikiem, nogi mam najsłabsze całe życie.
<laughs> A. Dobra, zaraz zobaczymy. Weszło, weszło ładnie.
O! Próbujemy osiemdziesiąt pięć, stary.
Zobacz, widzicie?
<laughs>
Kurde, ładnie weszło. Ładnie weszło, powiem ci tak, no pewnie. A jednak ta siła w tym podciąganiu, kurde, jest.
Kurna, nie wiem, o co chodzi. Ja jestem jakimś mutantem, jeśli o to chodzi.
Całe, całe życie, całe życie jest. Yy, dycha, tak?
Tak. Teraz ogólnie ludziska, ci, którzy szczególnie obserwują mnie od czasów streetliftingu właśnie.
No.
Co robię Q and A, dostaję przynajmniej pięć dziesięć pytań, kiedy wrócę do streetliftingu, nie?
O podciąganie ciężarem? Aha.
Kiedy zrobię jakiś rekord.
Ale nie zamierzasz.
Powiem ci tak, to, że utrzymuję ten ciężar cały czas, bez względu na to, czy trenuję, czy nie trenuję, Kusi mnie, że jak sobie zrobię teraz, zakończę to wyzwanie z piękami, przycisnąć, to mógłbym poszaleć jeszcze przynajmniej w podciąganiach.
No. No, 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 ale jakbyś przycisnął znowu te boje, no. No.
Dipa już nie wiem, czy bym chciał trenować, bo szkoda mi tego barku faktycznie.
Dipy, no, no.
Ale podciągania mógłbym jeszcze jakiś rekordzik zawalczyć. Życie pokaże. Ja już się, wiesz co, nic nie planuję. Życie mnie nauczyło, że nie ma co planować, bo się wszystko na bieżąco zmienia.
A tak z ciekawości właśnie wcześniej jak robiłeś dipy na przykład, to jakie byłeś tam wyniki?
sto czterdzieści pięć miałem rekord.
Rekord, sto czterdzieści pięć.
Tak. I już później ten bark jak mi strzelił, to już nie miałem szans nawet wyżej pójść. Nie?
Okej, okej, okej.
W wyciskaniu na przykład później jeszcze, tylko to już no, nie mogę liczyć, bo później byłem na bombie.
No.
E, to na bombie wyciskaniu mi mocno szło faktycznie, nie?
Tak? I jakie, jakie wyniki różne w wyciskaniu?
E, sto osiemdziesiąt pięć miałem rekordzik i myślę, że też mógłbym pójść dalej, ale mi nie zależało wtedy na tym, nie?
No. No, okej.
Akurat.
No dobra, no to co? I tu mamy osiemdziesiąt pięć kilogramów. Tu już będzie naprawdę, naprawdę gruby, gruby, gruby wynik. To jest taki wynik, którym spokojnie można na zawody takie profesjonalne jeździć, nie? A tutaj Łukasz z buta sobie w niego podjeżdża po prostu. Dobra. Puścisz nogami, zwis, żebyś miał sekundę. I leci. Weszło!
O kurna!
Mamy to, mamy to!
<laughs> O!
Weszło, dociągnął, dociągnął, tam doszczelił, dociągnął, zaliczymy to podciągnięcie. Ale chyba już więcej nie, nie ma co.
Nie, dziękuję bardzo.
Gratuluję. Kur... osiemdziesiąt pięć kilo, nie?
Ale się cieszę, stary.
To jest naprawdę masakra. Żeby po prostu tak z buta wchodzić i osiemdziesiąt pięć kilo być w stanie zrobić. To jest szok po prostu, nie?
Zawsze, nie? To jest...
Chłop jest silny.
Obudzisz mnie w środku nocy i to zrobię.
No. Ja co mogę powiedzieć? Widzimy się na dipach.
<laughs> Moje ręce.
<laughs> To co, rozgrzewamy się dipeczki, nie?
Tak, rozgrzewałem się, muszę się rozgrzać, bo ten bark mnie naprawdę boli, szczególnie w tej dolnej fazie.
Jasne. Jasne. Cyk. Ja jestem ciekaw tutaj, ile teraz jeszcze mi dipniesz, tak z ciekawości. Nie ma się co nastawiać negatywnie.
W sensie, wiesz co, gdyby nie ten bark, to liczyłbym jakiś fajny wynik. Ale boję się po prostu, nie będę chciał ryzykować, żeby, wiesz, nie, nie rozwalić tej kontuzji do końca.
No wiadomo. Co, dwadzieścia pięć?
Tak, zaczynamy dwadzieścia pięć, będziemy sobie szli po dwadzieścia pięć do góry.
No to co, dwadzieścia pięć kilo. Poczujesz sobie ruch ładnie. Pyk.
Muszę sobie przypomnieć technikę zawodniczą.
Nie, tu jest, jest bez, bez kontrowersji.
Dawno nie robiłem.
Najwyższy wynik na dipa ma Zakrzew akurat.
Ile?
Zakrzew zrobił sto pięć kilo.
O, to chyba. Chociaż kurde, nie gadam, bo może się uda. <laughs> W ogóle te...
Fajny, a fajny ten stryczek mimo wszystko. Taki kurde jest, jest klimatyczny.
Tutaj treningi są. Tutaj nie robi się normalnych treningów. Tu nie ma takich treningów, jak wiesz, rozplanowane i wszystko. Tutaj każdy trening to jest spontan, wymyślony na bieżąco. I generalnie zazwyczaj robimy przynajmniej trzy cztery osoby i zaczyna się rywalizacja, nie?
No.
Mówimy na przykład, dobra, dzisiaj robimy tam po dziesięć podciągnięć, ale tak, ja zrobię dziesięć, Wojtek zrobi jedenaście. No to nie ma chuja. Ja robię dwanaście i zaczyna się, wiesz, piramidka i nie przestajemy, dopóki nie odpadniemy totalnie z sił.
Tak potężne treningi tutaj są, że to jest nie do opisania. Teraz w ogóle jeszcze muszę się pochwalić, bo dostaję pozwolenie od papieża samego.
No. Od...
Zrobię pierwszy w historii maraton, który odbędzie się w stu procentach na terenie Watykanu.
Co ty gadasz?
Czaisz to? No.
O kurczę, to super. Nie no, ale zobacz, jakie masz z tego zajebiste wspomnienia, nie? Tylko, tylko żebyś czasem nie zgubił żadnej kamery i nagrań, nie?
No ja to właśnie gubię. <laughs> No ja z materiały z dwóch wyjazdów poprzednich mi przepadły przez to, że mnie okradli.
Bo na laptopie też coś tam było, że zgubiłeś nagranie. Ja. Ale pewnie byłeś zły, co?
E, Właśnie zaskakująco przeszedłem to, tak, na początku był taki, generalnie było tak, wsiadłem do samochodu, w którym był ten plecak, z którego mi to ukradli.
No.
Usiadłem, ruszyliśmy i jedziemy, nie?
No.
Ja tak dopiero po chwili, ty, a gdzie jest mój plecak? A ja mówię, no nie żartuj sobie. <laughs> I się zaśmiałem i jedziemy dalej, nie? I po chwili tak, nie, serio, gdzie jest mój plecak? I dopiero się zorientowaliśmy, że nas okradli, nie?
O kurde, masakra.
<laughs> I miałem na początku taki strzał troszeczkę złych emocji, a później mówię, że co ma być, to będzie, kurwa, jestem we Włoszech, zajebista przygoda, zaraz na Etnę wchodzę. Poszedłem do sklepu, kupiłem jakieś ciuchy za grosze i wszedłem na Etnę, nie? <laughs> Po prostu. Też bez koszulki.
No wiadomo, jak jest to pokazać. Wchodzi sobie elegancko. No i co, siedemdziesiąt pięć, nie?
Tak.
Dobra, siedemdziesiąt pięć kilogramów sobie zakładamy. Jak widzieliście, pięć dyszek było lekkie, więc siedem pięć pewnie też będzie lekkie. O, pewnie. Ładnie. I co, wchodzimy na, to, wchodzimy na tą stówkę?
No bo tak, nie ma co pierdzielić tańcu, nie?
Dobra. Trochę mi się, wiesz co, nie podoba, że ty musisz wskoczyć, trochę na tym siły tracisz.
A nie, luz.
Okej. sto kilo mamy uszykowane.
Ile mówisz, sto pięć był rekord?
sto pięć był rekord, więc zaraz tutaj zrobimy stóweczkę. I myślę, że po stówie będziesz wiedział, co robić, bo tak jest zawsze.
Tak, to od razu będę wiedział. Znaczy wiesz, jedna kwestia to jest to, czy mam siłę, a druga kwestia, czy chcę ryzykować z tym barkiem, bo mogę mieć siłę podnieść, a bark może się po zabawie.
Tak, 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 to... No, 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 nie ma co będzie co ryzykować.
Mogę przeklinać? Sorry, wypikasz w razie czego?
Wypikamy, wypikamy. Stóweczka jest na pasie, jak tam? No to co, stu...
Dobrze, na razie pozytywnie.
lecimy sto kilo?
O, waży.
Stuwa zawsze ważyła, trzeba mieć do niej respekt, nie? To jest jak taka stuwa na ławę, no zawsze coś tam waży, nie?
Dokładnie. Uff.
Dobrze?
Ale drgania.
Jest? Weszło, weszło, ale tam widziałem, był opór pod koniec.
O, ale wywalczona. Oh, był fest opór, no.
No i powiedz mi teraz tak, czy chcesz spróbować sto pięć i pół, czy...
Spróbuję dla samego spróbowania i po prostu...
Okej. Dlaczego powiedziałem pół, bo będzie to wtedy też pierwsze miejsce, nie?
Tak, bo przebiję.
Atak na Zakrzewa, atak na Zakrzewa tutaj.
Jak poczuję, że coś jest nie tak tą ręką, to po prostu puszczę i tyle, nie? Nie będę walczył.
Jasne, nie, no jasne, nie ma co na siłę. Mega ładnie.
Gdzie no?
Od tego chuja będzie wszystko zależało. <laughs>
Tak duży.
No, będzie atak na pierwsze miejsce. Kurde, już podciąganie masz już pierwsze, więc fajnie. No.
A będziesz ze, z, ze streetliftingu jakiś ludzi brał? Taki powo ze streeta?
Tak, tylko wiesz co, ja bym chciał, żeby najpierw się sprawdziły osoby, które tak dla siebie, żeby też trochę poczuły rywalizację, a takie osoby mocne, żeby później, pod koniec, nie?
Już finał będzie.
No bo co, dasz, dasz osobę taką, która ci wypierdoli nie wiadomo ile i po zabawie, nie?
No tak, już po zabawie.
No, niech tam, niech się pożyłują troszeczkę. Stwierdziłem, że zrobię taką serię, bo kiedyś wiem, że podciąganie robił chyba Seba Kot, tutaj coś takiego było, ale nie było takiej właśnie serii, żeby było pull deep. Ja się w tym specjalizuję, dlatego ja będę odwiedzał takie osoby, które są w świecie fitnessu lub wiesz, jakieś tam influencerzy, którzy inspirują się tym sportem, żeby dać widzom, pokazać im.
Mhm.
W K ma swoją ławę, a ja będę miał swoje podciąganie dipy. No i nie?
No i bardzo dobrze, trzeba w ten sposób działać.
I będę robił sobie ten. Ale powiem Ci, że ja zauważyłem, że są takie plusy tego jeżdżenia, że możesz poznać tyle fajnych osób.
Kontakt robić, nie?
Kurczę, ale tu chodzi o to, że ty poznasz osoby, które są naprawdę fajne i ta osoba potem cię gdzieś indziej przekaże, potem coś, tu coś zagada i naprawdę można fajne relacje stworzyć z innymi.
No ja w ten sam sposób działałem, nie?
No.
Tylko ja robiłem te wyzwania inne.
Zobaczcie, nagrywa mnie O G Śliwa. Gdyby, gdybyśmy nie nagrali tego, tego cholernego filmiku, który musisz poprawić, chłopcze, nie? Bo ty tam te podciąganie musisz już teraz poprawić, to by go tu nie było, więc zobaczcie, no zajebiście, kurde, nie? No, my też chyba coś tam y, nagrywaliśmy i też tak potem to się...
Tak, no ja właśnie ten sam sposób robiłem challenge w taki, tylko że inne, nie?
Y, przecież y, my się poznaliśmy, bo ja pojechałem, ja ciebie nagrywałem na W K. Coś tam...
Tak, od razu reklamy zrobimy. Mam tatuaż W K Dzik, bo przegrałem z Roburem i musiałem wydzierać sobie jako karę.
Przegrał zakład, trzeba musiał wydzierać. <laughs>
<laughs> I mnie z chuja za przeproszeniem zrobili, bo zrobili nowe logo Dzika i mam teraz nieaktualne. Będę musiał nowe wytatuować. <laughs>
O kurwa, no to nieźle.
O, dobra. Nie ma miętkiej gry.
Dobra, tutaj lecimy.
Jakieś słowa do Zakrzewa.
Ja, jakieś słowa do Zakrzewa, Zakrzew. <laughs>
<laughs> Niszczę cię, chłopie, niszczę cię. <laughs>
O kurwa.
Wytniesz to, jak mi się nie uda. <laughs>
No. Jak będziesz kiedyś w ogóle w Poznaniu czy w okolicy, musisz odwiedzić mnie, bo ja sobie postawiłem halę swoją i tam sobie trenuję.
To widziałem na Instagramie.
I teraz mam tam takie fajne na ścianie z Dragon Balla, takie, ci pokażę nawet. No, więc, więc wiesz, tutaj dwieście metrów, takie mam fajne swoje zrobione.
Dobra. A tamtą sprzedałeś, co miałeś wcześniej, czy...
Ja tam wynajmowałem.
A, wynajmowałeś. A, no to kurde, to gorzej.
No, mi się opłacało, teraz mam spokój taki. Uff.
Ostatnia magnezja. Próbujemy.
sto pięć kilo lecimy, sto pięć i pół kilo.
<laughs>
I pół.
U kurna.
O kurwa, waży.
Waży.
Dobra, mocno Łukasz, mocno dasz radę.
Nie, nawet nie chcę próbować.
Kurde, no trochę brakło, tam brakło tej trochę siły na dociągnięcie.
<laughs> E, przepraszam cię Zakrzew, zwracam ci honor.
A, a Zakrzew, a Zakrzew se pije dziczka i się śmieje teraz.
<laughs>
<laughs> Ale kurde, ale próba była mocna.
O. Nie no, słuchajcie. Poćwiczę trochę, to na finały może wpadnę. <laughs> Będą jakieś.
<laughs> Słuchajcie, ale i tak, no mamy piękne wyniki, bo tak, osiemdziesiąt pięć i sto, czyli total sto osiemdziesiąt pięć, który cię, który cię plasuje i tak na pierwszym miejscu.
Prosta matematyka chodzi. <laughs>
I teraz słuchaj, teraz zawsze jest to pytanie, kogo byś chciał zobaczyć w tej serii, kogo byś nominował?
To ja myślę, że Wojtka bym chciał zobaczyć, bo kibicuję mu, żeby pobił swój własny personalny rekord, bo walczę z tym od dłuższego czasu i mam nadzieję, że tam to zrobi.
No. I jaki ma rekord?
Jeśli się nie mylę, to chyba pięćdziesiąt kilogramów.
Na podciąganie?
Tak.
Okej. To Wojtek, idziemy po ciebie. Ktoś jeszcze? Czy na ten moment to jest wszyscy?
Myślę, że nie. W K! No słuchaj, było już W K u ciebie?
Jeszcze nie. Ja nagrywałem z Zakrzewem, będę nagrywał z jeszcze jedną osobą, nie powiem z kim, ale W K jeszcze nie było.
Chciałem zobaczyć owcę naprawdę, bo on wiem, że się podciągał z ciężarem dłuższy czas, ale nie pokazywał chyba, z jakim ciężarem się podciąga.
O. Owca, musisz tu przyjść, śliwa, weź tam z nim gadaj ładnie. <laughs> No, no to słuchaj, stary, no bardzo ci dziękuję w takim razie.
Dzięki wielkie.
Zajebiste wyniki.
Pione.
Pamiętajcie, zaobserwujcie Łukasza też na profilu, oglądajcie, bo zobaczcie, tu się będą działy niesamowite rzeczy w tle.
Piąteczka.
Pamiętajcie też o zbiórce. Co, no i do zobaczenia.